Siemanko, a więc teraz idziemy przesunąć wrak tego dziwnego samochodu. Co, wchodzimy po drabince, która pewnie się urwie.
If I come up there, you better not be murderers or thieves.
I guess you'll have to find out.
No wskakuj, szmato.
A group of guys is what we need.
Ciekawe, ile ich tam jest.
They're what you think we need. We're doing fine.
Dwóch tylko?
For now. What about when...
Stop it.
Hey, dude, I'm Omid.
Jaki karzeł?
Lee,
Omid.
Christa, what's the deal with the train?
we're driving it.
Oh, man.
Przydałaby się nam pomoc. Mieliśmy zły dzień, nie jesteśmy dobra, przydałaby się nam pomoc.
You want to help us out? We could use some able bodies and, yeah, we, we really need some help.
What's in it?
Co my z tego?
Oh, shit. God damn, you guys have a kid.
Co, a co, podoba ci się dziecko?
What are you doing up here?
<gasps> Lubisz dziewczynki małe?
Do you know how long it's been since I've seen a kid? Shit. What's your name?
Jara się dziewczynką, lol.
Clementine.
Oh, so he gets to swear.
Oh, this is great. See? Things are looking up.
Chcecie adoptować ją?
You're not her dad. He down there?
It's that obvious?
To me.
And no, he's not down there.
Huh. What's your story?
No Boże, teraz będziemy... Znalazłem ją, jestem z nią od początku epidemii, dobra.
I came across Clementine alone, first day all of this happened. We've been together ever since.
Jesteśmy razem od tamtej pory.
And everybody down there, they're cool?
Tak, są w porządku.
Kenny lost his wife and kid.
Teraz będziemy opowiadać jakąś dawną historię.
Man, how long ago?
What time is it?
I don't know, uh, four?
Maybe two hours ago.
God damn.
We're sorry for anything that's happened to you guys.
Cholera.
The train is awesome, though.
Tak, jaracie się tym pociągiem.
That tank is your real problem. We'll help you with it, but if we see anything we don't like, we're moving on down the road. Alone.
We'd appreciate the help.
Dobra, ciekawe jak ją...
You can't just blast through it, I guess?
Nie możecie się z nimi po prostu coś tam, coś tam.
If you could get it down, the rest would probably be pretty easy.
We'll start there.
Zacznijmy od tego.
We'll come down and settle in and see if we can help.
Zejdziemy do was i zobaczymy, czy bom... No dobra, zobaczymy, co tu mamy. Zaczep. Zobaczymy, czy coś możemy z nim zrobić.
There's no way I'm pulling anything apart down there.
Nie dam rady tego odłączyć. Może jakimś kluczem albo coś? Może przejedziemy się nią. Uhu. Ku... O! To tylko to.
Whatever government work was going on here didn't seem to help.
Znak. Cokolwiek już rząd próbował zrobić, nie pomogło. To dużo mi to dało. Nie no, jeden klucz mam, ale nic im nie mogę zrobić. Co my tu mamy? Generator.
It's empty.
Pusty. Może coś jest w ciężarówce? Puk, puk, kto tam? Mamy znaki stop.
Taśma? Co to jest?
That's about the only useful thing in here.
Dobra, nic więcej tu nie ma. Klatka.
Empty. That's what I figured.
Jakiś wóz federalny. Tu więcej chyba nic nie będzie. Tak więc zobaczymy. Zobaczymy z tym, ale to i tak nic nie da.
There's no way I'm pulling anything apart down there.
No to co? Co ja tu poradzę?
This thing is mangled to hell. No releasing it.
Nie ma jak tego odczepić.
No nothing.
No i trochę dupa. No tu nic nie zrobię. Ole jaja. Wygląda na to, że muszę zejść na dół. Chyba że z niej pogadam.
Am I gonna have to tell your people the plan or what?
Z tym nic nie da się pogadać?
Let's go talk to your people, man.
Pogadaj z twoimi.
Oh, me.
What?
Dobra, zejdę sobie na dół. Oni porwą pewnie Clementine. Nie, dobra, wszyscy schodzimy.
Guys, this is Omid and Krista.
Not big on welcomes.
Like I said, we could use some good people.
Wszyscy się podjarali.
We just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
But we're not looking for charity.
Nie wiem, co zrobimy.
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Próbujemy obciąć cysternę i ruszyć dalej.
Seems like plan enough to me.
Nie pasuje.
You want to start in on that tanker?
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
Boże, będzie gadać z moim dzieckiem.
Really, Ken?
It's probably for the best. Someone might want to have a look inside of that station back there, too.
Sounds great. Let's do this thing.
No, idziemy na stację luknąć. No to trochę daleko mamy. No z tym na pewno nic nie zrobię. Puk, puk.
This would create one hell of a fireball if you tried to blast through.
Wstanie z tego kula ognia. Tak. Dobra, to jest wszystko to samo, tak więc co? Idziemy zobaczyć na tą stację. O ile się da.
Maybe I should check out that train station.
Boże, przecież to jest daleko jak cholera. A dobra, wybrałem sobie nogi, to on sam się przejdzie.
Can I follow you over there?
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
Yeah, all right.
Dobra, to idziemy razem.
Come on.
Ciekawe, czy...
Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything.
Nie wiem czemu, ale jakoś mi się zdaje, że on, Clementine mnie tutaj uratuje i strzeli w jakiegoś zombiaka. Dobra, sprawdzamy stację. Bla, bla, bla. Ocalali w środku, wow. Fajny napis. Tu mamy farbę, ale nic się nie przyda. Jest tu jakieś wejście? Złaź. Boże, po schodkach muszę iść. Czemu ten ziomek nie może biegać? A ja sam se biegam. Ciągle biegam, biegam.
Tu nic nie ma. O, Clementine już wszystko ogarnęła.
You should wait for me before trying to open doors.
Sorry.
Sorry.
Luckily it's locked. We'll get better at working together.
Dobra, otworzę je czymś. Tylko jeszcze nie wiem czym. Pchnę. Yy.
Hmm, won't budge.
Ani drgną. Łapką? Tym bardziej.
I can't see in there.
Nic nie widać. Kurde, nie wiem co zrobić. Wózek widłowy. No popatrz na niego.
Doesn't look like that thing's worked in years.
Chyba nikt go nie uruchamiał od lat. Może mi się uda. O, wątpię. Huh. To nic nie ma. No. Dupa. Tak więc musimy wynaleźć inny sposób. Clementine.
We'll have to find a way in.
Tak, to dobre spostrzeżenie. Musimy jakoś wejść. Tu są... Tu jest jakieś okienko.
Hmm.
Hmm. No to mi raczej dużo nie dało. Idziemy od drugiej strony popatrzeć. Noż. Patrzcie, zaciął się w schodach. No, gnoju. No tu nie ma wejścia, to są tylko znaki. No. I to jakieś bezsensowne, które mi nic nie dają. Bla, bla, bla. Puszki z farbą.
Somebody was doing some painting.
Ktoś trochę malował, super. Ale nie mogę tam wejść.
Somebody was doing a lot of painting.
A to szkoda. To jak mam się dostać do środka? No ej. Chyba że od tej strony coś będzie. O, faktycznie było. Nie wiem, wiecie co? Naprawdę nie wiem, jak to zrobić. Tu też jakaś puszka z farbą, ale nie można z niej nic wydusić. Tutaj dach, ale nie wejdę na niego. Hmm. No to mamy trochę wałka. Bo nie wiem, cóż mam uczynić. Zero podpowiedzi. Clementine, suczko, masz jakiś pomysł? S O S. Kurde. Tu też nic nie ma.
Tu tym bardziej nic nie ma. Ale jaja. Nie wiem, co mam zrobić, naprawdę.
I can't see in there.
O!
The window's open up there.
Okienko jest uchylone, nawet nie widziałem tego okienka.
Maybe I could look in?
Może zajrzę do środka. Kurde, nie rozmawiaj z nią, tylko niech zajrzy do środka, suka.
We'll have to find a way in.
Pyk.
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there?
Chodźcie, podsadzę za dupę.
Sounds good.
Ależ ty dzielna. Jebut.
Okay, I can see in. What do I do now?
No wskakuj. Wejdź jak możesz.
Jump in if you can.
What about staying together?
If there aren't any walkers in there, you'll be fine.
It's too far to fall.
Jest za wysoko.
Well, what do you think we should do?
I think I opened it.
For real?
I think so.
Jest, otworzyła mi drzwi, <laughs> ho, ho. Dobra. Zobaczymy, co mamy, co nas czeka tu w środku.
Well, I'll be damned.
Dobra, wchodzimy.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
To moja kwestia. Ciekawe, co my tu znajdziemy. Nie jestem pewien.
God damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
I don't like that. I'll prop it open some.
Może lepiej nie, jakoś się przyblokuje. Dobra, ja sobie zapisuję, widzimy się za chwilę. Cześć.